Na tydzień, raz na dwa. Gdybyśmy mieli tutaj bardzo duże pomieszczenie, to ono by ciągle stało puste. Cała część, gdzie piłkarze nasi przechodzą różne zabiegi rehabilitacyjne. Część dla gości jest mniejsza zawsze. Część dla gospodarzy jest większa też na każdym stadionie, bo gospodarze korzystają z tego miejsca, czyli szatni i całego zaplecza codziennie przez kilka różnych pomieszczeń. Zobaczcie, jaki to jest długi korytarz. Ta szatnia Legii ciągnie się jak ta cała ściana. To jest 10 razy takie niż szatnia gości. Przed meczem wygląda sytuacja tak, że po tej stronie stoi Legia, po tej stoją goście, wychodzą z szatni swojej, nasi ze swojej, na czele stoją sędziowie i na sygnał wszyscy przez te środkowe drzwi, które są otwarte już dużo, dużo przed meczem, wychodzą na boisko. Pieczenie przed piłkami. Ci, co siedzą na dole, mogliby dostać potężny cios piłką w twarz. Ta siatka chroni. Ogrodzenie to tylko ten niewielki szklano-betonowy płotek stadionu, która się nazywa promenada. Miejsce szerokie, długie, można obejść trzy trybuny. Ważne dlatego, że kibice tutaj na tej promenadzie mogą. Pięknie stąd widać cały stadion. Pięknie stąd widać boisko. I pięknie stąd widać
A ja się Pałacu Kultury. Widziała. Nie, na
główne wejście na stadion. Zobaczcie, tam na dole jest główne wejście na stadion. VIPy mają swoje, niżej rozchodzą się na sektory. Minuta na zdjęcia, bo za chwilę schodzimy. Minuta.